Wyobraź sobie taką sytuację. Czteroletni chłopiec popycha swoją dwuletnią siostrę tak, że ta przewraca się, upada i zaczyna płakać. Towarzyszący tej sytuacji rodzice mają dwie różne reakcje. Jeden rodzic mówi, no nie, on musi zrozumieć, jest za duży na to, żeby tak się zachowywać, musi zrozumieć, że takie rzeczy nie pozostają bez konsekwencji. A drugi rodzic oponuje, on jest jeszcze za mały, teraz trzeba mu pomóc się uspokoić, a potem dopiero wyciągać jakieś konsekwencje z sytuacji. Albo druga scenka, cała rodzina chce wyjść na popołudniowy spacer, a siedmioletnia córka mówi, że ona nigdzie nie idzie, zostanie sama w domu. I jeden rodzic mówi, okej, jeżeli chcesz, to zostań, wrócimy za godzinę. Na co drugi sprzeciwia się i mówi stanowczo, nie może być tak, że ona będzie decydowała, idziemy wszyscy albo nikt. No właśnie, rodzicielstwo we dwójkę bywa łatwiejsze. To w końcu podwójny zestaw oczu, rąk i serc, ale bywa też trudniejsze, bo to różne wizje rodzicielstwa, różne pomysły na to, jak zadziałać w danym momencie i mimo tego, że oboje rodzice chcą dla dziecka jak najlepiej, to mogą różnić się w tym, jak to najlepiej rozumieją i realizują. Do tego wszystkiego dochodzą emocje, pośpiech w ciągu dnia, ograniczone zasoby i już stąd niedaleka droga do sprzeczek, napięć i konfliktów. Rodzice, z którymi pracuję, mówią, w którymś momencie odkrywam, że jest mi łatwiej, gdy jestem w pojedynkę, kiedy zajmuję się dziećmi bez towarzystwa tego drugiego rodzica. Jest jakoś spokojniej, mniej napięć, dzieci współpracują. I rzeczywiście krótkofalowo to może działać, ale zajmowanie się dziećmi to zajęcie, które wymaga dużo energii i zaangażowania i mimo wszystko dobrze jest mieć wsparcie. Dlatego napisałam książkę, która ma pomóc budować to wsparcie. Ma pomóc konstruktywnie przechodzić przez konflikty, czerpać z różnic, zamiast się ich bać i za wszelką cenę ich unikać, a także ma pomóc w budowaniu codzienności, w której naprawdę czujemy, że jesteśmy dla siebie wsparciem, a nie przeciwnikami. Książki Bo ty im na wszystko pozwalasz nie znajdziesz w żadnej księgarni. Jest dostępna wyłącznie na mojej stronie jak się porozumieć kropka p l.